Witam. Wzięło mnie dzisiaj na gotowanie, dlatego sobie pogotuję trochę. Korzystam dzisiaj, produkty jakie wykorzystam to trzy saszetki ryżu. Troszkę mi zostało tutaj gołąbków i sosu z, gołąb z gołąbków, to też to wykorzystam. Wykorzystam fasolę. Wykorzystam pomidory w puszce, sos. W zasadzie pomidorów już mi tu niewiele zostało, ale jest jeszcze taki sos, który też się nada, a szkoda mi to wyrzucić. Olej, fasolkę taką opakowanie i przyprawy zużyję, bardzo dobre. Oraz jeszcze mam taki sos chiński. Do tego naszykowałem, będą mi potrzebna, będzie mi potrzebna jedna patelnia i dwa garnki. Jeden garnek do, do ryżu, drugi do sosu. Tak, ryż już się gotuje. Na patelnię wlałem olej. Tu naszykowałem wodę na sos. Sosu na razie gotować nie będę. Zrobię to na końcu, ale naszykuję już sos. Natomiast do pieczenia zawczasu dam już wszystkie szparagi. Tak, po chwili, gdy już się troszkę porozgotowało wszystko, dodaję przyprawy i do ryżu, i na patelnię. Dodałbym również sól, ale akurat mi się skończyła sól, dlatego soli nie dodaję. Dodam również owe go gołąbki, sos pomidorowy z kawałkami pomidora. Robimy fasoli. Wszystko jeszcze do pogotowania i popieczenia znaczy się. No. Tak, włączyłem już też pieczenie sosu. Sos się już też tutaj przygotowywuje. To jeszcze troszkę dalej niech się też robi. I tak za około cztery minuty wyłączę na pewno ryż. A patelnia być może się jeszcze troszkę dłużej będzie musiała porobić. Sos będzie gotowy za około dwie trzy minuty. Tak, przesypałem w ostatnim stadium ryż na patelnię, żeby to się jeszcze troszkę tu podprażyło.
Oraz sos przelewam. O nie. Szczerze powiedziawszy, trochę za długo ten sos tutaj gotowałem i troszkę zmniejszyła się objętość wody. Tutaj troszkę mało tego sosu, ale to żaden problem, ponieważ jak się wydaje, że mm, ogólnie dobre i ostre, tylko tak jak mówię, że jest za mało trochę sosu, to co mi przychodzi na myśl w tym wypadku? W tym wypadku dodałem do garnka wody i przecieru pomidorowego, tak około piętnaście procent zawartości pełnego kubka. Trzeba to wszystko tutaj dobrze wymieszać. O. Mieszamy, mieszamy. Wykorzystałem garnek po sosie meksykańskim i dodaję to wszystko tutaj jeszcze do tego. Wszystko tutaj należy wymieszać jeszcze. Tak. Może akurat zaraz dziadek przychodzi. To dam trochę nawet dziadkowi. Odłożę to. I w sumie to może się jeszcze tak parę minutek, może nawet nie minutek, tylko około minuty, ale dodałbym jeszcze więcej przypraw, tak żeby to miało bardziej aromatyczny tutaj posmak, ostry, tak odrobinę. Teraz będzie to już bardzo dobre. Jak to smakuje? Mm. Smakuje nieźle. Lubię takie <clears throat> ostre. Mm. Użyłem akurat przyprawy takie, jakie mam, ale w połączeniu z tymi sosami, z tym wszystkim jest to jadalne i przyjemne dla podniebienia, jak dla mnie. Brakuje mi tylko Coca-Coli do tego, a tu naszykowałem dla dziadka trochę.